W moim życiu panowało mnóstwo chaosu, zamieszania. Alkohol był mi potrzebny, żeby, żeby uciekać, żeby nie czuć. Nie, nie jestem żadnego wyznania, nie, nie jestem osobą religijną i alkohol mi jest do niczego niepotrzebny.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Będę rozmawiał z Takinitą, która nie chce ujawniać swojej twarzy, ale tematy będziemy mieli bardzo, bardzo ważne, bardzo, bardzo poważne, ponieważ będziemy rozmawiać o alkoholizmie i o samotności między innymi. Witaj, Takinita.
Witam.
Zacznijmy standardowo, tak jak takie rozmowy zaczynam. Jak to się stało, że wyjechałaś do Norwegii?
To była ucieczka, klasyczna ucieczka.
Mhm. A przed kim?
Brak możliwości w Polsce zrobienia już czegokolwiek, ucieczka po, po, po nieudanym małżeństwie kolejnym, z brakiem perspektyw.
A czemu akurat Norwegia?
Stwierdziłam, stwierdziłam, że, że to jest wyjście, dlatego że tutaj znaleźli się ludzie, którzy, którzy mi pomogli, tak, na, na początku. Znalazła się szczególnie jedna osoba, mężczyzna, który, który, od którego dostałam bardzo duże wsparcie. No i masa, masa innych ludzi, którzy byli tutaj bardzo pomocni.
Mhm. Wyjechałaś już od razu na stałe, czy to były jakieś wyjazdy na, na, na chwilę i powroty do Polski?
Nie, to była, to była definitywna decyzja, pakuję się i wyjeżdżam. A co będzie dalej, zobaczymy, tak?
Mhm, rozumiem.
<laughs>
Tak na, na żywioł bardziej.
Tak, także ucieczka z tonącego okrętu, o.
Rozumiem. A powiedz, od razu przyjechałaś do pracy? Miałaś pracę załatwioną tutaj w Norwegii?
Nie miałam załatwionej pracy, to wyszło bardzo szybko, także jak przyjechałam na początku stycznia, to już piętnastego stycznia byłam zatrudniona i już, już się to zaczęło dziać.
Mhm.
Dzięki, dzięki pomocy ludzi, którzy, którzy tutaj byli.
Mówisz, że to była ucieczka, ten wyjazd z Polski do Norwegii. A udało ci się uciec przed tym, przed czym uciekałaś?
No właśnie, teraz <laughs> po wielu latach stwierdziłam, że nie udało mi się uciec przed sobą, tak? Bo, bo to, to, to na tym polegało, że ja chciałam uciec przed sobą.
Mhm.
Byłam już wtedy po, po, po terapii, tak? Także mój problem alkoholowy był, jak ja to mówię, opanowany. Już dwa lata byłam w pełni trzeźwą osobą. Natomiast jeszcze nie, nie zaznałam tej, tej, tej samotności, która przyszła później i
Mhm.
no, różne rzeczy się za, zadziały już dużo.
Jasne. Czy, czyli mówisz, że w głównej mierze to, że od, uciekasz przed sobą, to ty odkryłaś z czasem, czy ty to wiedziałaś od początku? Tłumaczyłaś sobie, że uciekasz, nie wiem, przed małżeństwem, przed jakimiś starymi sprawami? Czy to, że uciekasz przed sobą, to wyszło po czasie?
Opowieści.
Wyszło po czasie zdecydowanie, dlatego że, że w moim życiu panowało mnóstwo chaosu, zamieszania, hałasu, spraw wszystkich na, na, naokoło, które, które mnie odrywały ode mnie.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Dopiero, dopiero w samotności, kiedy, kiedy już po właściwie pięciu latach bycia tutaj w Norwegii byłam zdana całkowicie na siebie, mogłam zobaczyć tą niesamowitą przestrzeń, jaka się otwiera w samotności. Te możliwości bycia odpowiedzialnym za siebie.
Ty, ty mów...
Wtedy już nie ma, nie ma na kogo zwalić, tak? Że ktoś mnie zdenerwował, że ktoś mi podstawia nogi, że, że, że moje decyzje są podejmowane y, y, na, na jakiejś fali pod, pod czyimś wpływem, bo musiałam sobie radzić sama.
A ty mówisz o samotności, nie będąc w związku, czy mówisz o samotności jakiejś przestrzeni, którą możesz sobie sama zagospodarować i nikt ci tam się nie, nie, nie wchodzi do tego?
O samotności niebycia w związku i liczenia na siebie, tylko i wyłącznie na siebie. Ja sobie nie zdawałam nigdy sprawy, jak silną osobą jestem. Zawsze uważałam, że, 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 że jestem słabiutka, maleńka, potrzebuję pomocy, wsparcia. Natomiast to, ta przestrzeń samotności, jaka się otworzyła, dała mi możliwość uwierzenia, że ja wszystko mogę.
Mhm.
Że ja wszystko mogę, że mogę być w pełni odpowiedzialna za siebie, że, że ta moc, która jest w tej samotności, jest niesamowita.
Mhm.
Ludzie postrzegają samotność, tak nam to wpisane przez jakiś program społeczny, jako porażkę, tak? O Boże, ty jesteś taka biedna, sama, nikt cię nie chce. Natomiast ta, ta samotność jest właśnie masą kosmicznych możliwości. I to ja wybieram, ja decyduję, ja jestem odpowiedzialna, nie mam, nie mam już w tym momencie na kogo zwalić winy.
Mhm.
I, i, i w tym, w tej przestrzeni właśnie samotności jest masa możliwości i moja moc.
Powiedz, powiedz, bo ta samotność wynika, znaczy bycie w związku według Ciebie w takim razie wynika z tego, że się boisz, że chcesz na kogoś zwalać tę tą odpowiedzialność? Czy boisz się życia samemu, czy na przykład bycie w samotności wynika też trochę z egoizmu, z tego, że, że nie chcesz tą przestrzenią się z kimś dzielić?
Gdzieś tam krążył po Facebooku ostatnio taki bardzo fajny tekst o kochaniu, tak? Że kocha się kogoś z miłości albo kocha się kogoś z samotności. Ja do tej pory kochałam z samotności, bo bałam się być sama i w pełni odpowiedzialna za siebie. W tej chwili kocham z miłości i kocham bardzo wiele osób i, i kocham siebie przede wszystkim. I, i, i taka możliwość poznania siebie w tej samotności właśnie daje, daje tą moc kochania wszystkich i wszystkiego. I dzielenia się z tą miłością w bezwarunkowy sposób, bez, bez, bez ograniczeń, Że ktoś musi być jakiś, żebym ja go pokochała, albo ja muszę zrezygnować z jakiejś części siebie, żeby być kochana i akceptowana przez kogoś.
Mhm. Wspominałaś też o alkoholizmie. Czy ten problem masz już definitywnie za sobą? Znaczy, alkoholikiem z tego, co, co mówi definicja, to się jest przez całe życie, ale czy, czy ten problem picia?
Alkohol był mi potrzebny, żeby, żeby uciekać, żeby nie czuć. Ja nie chciałam czuć, nie byłam w stanie się zmierzyć sama ze sobą i z moimi problemami, które były wynikiem moich złych decyzji, tak? W tej chwili alkohol nie jest mi potrzebny do niczego. Dlatego, że, że życie mnie cieszy i uszczęśliwia takie, jakie jest i ja już nie chcę się znieczulać. Nie chcę się już wprowadzać w taki stan, żebym, żebym nie czuła wszystkiego, co mnie otacza i nie, nie, nie widziała, nie słyszała. Mogę być w pełni sobą i, i, i nie muszę już używać alkoholu do tego, żeby, żeby coś w sobie zmienić, żeby dodać sobie, nie wiem, odwagi, kurażu, być atrakcyjna czy, czy śmiała. Nie, po prostu mam pełną akceptację, że jestem taka, jaka jestem.
Mhm.
I alkohol mi jest do niczego niepotrzebny.
A jak długo nie pijesz?
dziesięć lat.
To jest dziesięć lat czyst-, czystości, nie było jakichś przerw w tym okresie?
Nie, nie, nie. W tym, w tym, w tym czasie już były, były momenty, kiedy przychodziły myśli, tak, że, że ojej, jest mi ciężko, tak, a alkohol by, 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 by to napięcie usunął, przyniósłby ulgę. Natomiast ja wiedziałam, już nie mogłam się oszukiwać, że, że to jest skuteczne, bo to, bo to nie jest skuteczne.
A powiedz, jak sobie radzisz właśnie w tych momentach napięcia, czy, bo umówmy się, życie nie jest zawsze różowe, czasami się zdarzają, zaskakują nas różne wydarzenia, które są naprawdę niesympatyczne, mówiąc lekko, ale jak sobie w takich momentach radzisz? Czy, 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 czy masz jakiś sposób na to, żeby, nie wiem, coś się stało strasznego i w takich momentach jak sobie radzisz?
To jest ta odpowiedź. <laughs> Cisza. Cisza, która przede wszystkim przynosi mi możliwość zatrzymania się, spojrzenia na, na życie takie, jakie jest i nieoceniania. Coś się wydarza, tak? Zazwyczaj mamy skłonność do tego, żeby to natychmiast ocenić, zaszufladkować, jakie to jest. Ach, to jest straszne, to jest dramatyczne, to jest obrzydliwe, to, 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 to ja się na to nie zgadzam, budzi we mnie jakieś, jakieś okropne uczucia. Natomiast tak, tak z automatu nie mamy wpisanego tego, żeby się zatrzymać. Zatrzymać, pobyć sobie w tym ciszy, mieć zgodę, no dobrze, to jest takie, jakie jest. I wtedy przychodzą wszystkie odpowiedzi, bo ja wszystkie odpowiedzi mam w sobie.
Bardzo pomocna jest muzyka, natura, spacer. Masę takich rzeczy, które właśnie pozwalają mi się zatrzymać. A czasami czuję potrzebę porozmawiania z kimś, tak? Mam, mam mnóstwo przyjaciół, do których zawsze mogę zadzwonić, kogoś poprosić, słuchaj, przyjedź, potrzebuję z tobą pobyć, po-, porozmawiać.
Chciałem też zapytać, czy to łączysz z medytacją, z wiarą? Jak to w twoim przypadku wygląda?
Z medytacją bardzo często. Wiara. <laughs> Ja już mówię na, na dzisiaj, może to jest takie heretyczne wręcz stwierdzenie, ja już nie potrzebuję wierzyć. Tak? Nie potrzebuję wierzyć, bo to wszystko, co jest, co mnie otacza, to, to jest na, tak namacalne, że, że, że ja mam dowody, więc wiara już mi nie, <laughs> nie jest potrzebna. Nie, nie jestem żadnego wyznania, nie, nie jestem osobą religijną związaną z, z jakimkolwiek wyznaniem.
Seria filmów o Polakach mieszkających w Norwegii sponsorowana jest przez Multinor, firmę pomagającą w sprawach urzędowych i uzyskaniu kredytu w Norwegii.